Zatrzymaj się na moment, weź głęboki wdech i powoli wypuść powietrze. Odkładasz teraz wszystkie sprawy na bok. To jest ten moment. Twoja chwila spokoju w życiowym chaosie. Tak sobie myślę, dlaczego tak bardzo chcemy pokazywać swoje życie w social mediach? Skąd wzięło się to pragnienie, by uchwycić każdy moment i wrzucić go do internetu? Jakby ten post, stories było dowodem, że robimy coś w życiu, że naprawdę istniejemy. Jeszcze kilkanaście lat temu nasze życie było nasze. Zdjęcia lądowały w albumach, rozmowy zostawały w kuchni, a chwile było tylko zwyczajnymi lub niezwyczajnymi chwilami. Dziś coraz częściej czujemy, że chwila wydarza się naprawdę dopiero wtedy, gdy podzielimy się nią w sieci. Ale czy to ma sens? Czy moment traci wartość, jeśli zostawimy go tylko dla siebie? Być może publikowanie stało się nawykiem, być może próbą kontroli. Skoro inni zobaczą, że jesteśmy szczęśliwi,